Cześć wszystkim, witam was serdecznie na moim kanale YouTube. Jestem Michał N, a to jest miejsce, gdzie razem będziemy odkrywać tematykę kanałów, różnego rodzaju tematy o życiu, przemyślenia i tym podobne. Czeka nas mnóstwo ciekawych filmów, inspirujących treści i świetnej zabawy. Nie zapomnijcie zasubskrybować, kliknąć dzwoneczka i zostawić łapki w górę, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Dzięki, że jesteście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się nazywam Michał N, a my znajdujemy się na kanale PRZEMYŚLENIA VLOG. Moje serce nie zawiodło, to ktoś zawiódł moje serce. Nie łudź się, że każdy odpowie dobrem na dobro, które ty wysyłasz. Czasami będzie tak, że w odpowiedzi dostaniesz tonę zła, a dopiero gdzieś na jego dnie znajdziesz okruszki tego, co ofiarowałeś. Mimo wszystko warto próbować, choćby po to, by pokazać, że życzliwość nie do końca jeszcze wyginęła. Fizycznie możemy pasować do każdego, ale dusza nie uśmiecha się, nie kocha i nie wibruje z każdym. Czym jest granica? Bądź świadomy tego, co jest niedopuszczalne i normalizuj mówienie nie. Rób to, co jest dla ciebie najlepsze i wiedz, że to nie twoja odpowiedzialność. Poświęcać się dla innych. Nie zasłużyłem na to, żeby być czyjąś rozrywką. Nie chcę, żeby ktoś się ze mną spotykał z nudów. Jestem interesującym, wrażliwym i mądrym chłopakiem. Nie zasłużyłem, żeby być czyimś momentem w życiu. Zasłużyłem, żeby być czyimś życiem. Wolę być prawdziwym dla siebie, nawet jeśli grozi to narażeniem się na kpinę innych ludzi, niż być dla siebie fałszywym i narazić się na własną odrazę. Czasem przychodzą takie dziwne, puste chwile, gdy sobie siedzisz i wpatrujesz się w jeden punkt i wiesz, że nie możesz nic zrobić. I nie robisz nic, czekasz, aż to minie. Pamiętaj, że na końcu masz tylko siebie i nikt nie zadba o ciebie bardziej niż ty sam. Najpierw ty, później wszystko inne. Ludzie będą cię oceniać bez względu na to, co zrobisz, więc rób to, co sprawia, że jesteś szczęśliwy i nie przejmuj się nikim i niczym.
Wszystkie wymówki są fałszywe. Kto cię chce, będzie o ciebie walczył. Nie szukaj szczęścia tam, gdzie ciągle czujesz ból. Często najbardziej obawiamy się popsuć tę relację, które już są popsute. Życie to nieustanna podróż, w której spotykamy ludzi. Niektórzy zostają na chwilę, inni na zawsze, a jeszcze inni odchodzą. Choć tak bardzo pragniemy, by zostali, czasem trzymamy się kurczowo tych, którzy już dawno przestali się o nas troszczyć, łudząc się, że jeśli damy im więcej siebie, to w końcu dostaniemy to, czego tak bardzo potrzebujemy. Ale prawda jest prosta. Wszystkie wymówki są fałszywe. Kto cię chce, będzie o ciebie walczył. Nie szukaj szczęścia tam, gdzie ciągle czujesz ból. Ile jeszcze razy pozwolisz, by ktoś łamał ci serce, a ty poskładasz je na nowo tylko po to, by znowu zostało roztrzaskane. Czasem trzeba odejść, żeby się odnaleźć. Trzeba zamknąć drzwi, które prowadzą donikąd, by móc otworzyć te, za którymi czeka prawdziwa miłość, przyjaźń, szacunek i spokój i zaufanie. Czasem naprawdę bardzo trudno jest znaleźć równowagę pomiędzy tym, czego się chce, a tym, co jest słuszne. Trzeba nauczyć się odpuszczać miłość, przyjaźń, której nie ma, przyjaźnie, miłości, które nie służą i ludzi, których nie ma obok, gdy najbardziej tego potrzebujemy, i pamiętać o tym, by nie zmuszać nikogo do niczego. Wymuszone rzeczy nie są nic warte. Naucz się jednego. Źli ludzie zawsze wykorzystują to, co im się powie. Zawsze lepiej milczeć przez ostrożność. Jeśli się kogoś obawiasz, nie otwieraj ust. Jeśli nie wiesz, z kim masz do czynienia, zamknij buzię. Odzywaj się tylko do osób, którym ufasz. Ten, kto daje ci trochę swojego czasu, nawet nie mówiąc nic, już tym ci pokazuje: jestem tu dla ciebie. Ludzie zawsze będą coś mówić na twój temat, zwłaszcza ci, którzy uważają, że wiedzą na twój temat więcej niż ty sam o sobie wiesz. Niech sobie gadają, przynajmniej mają jakieś zajęcie w swoim nudnym życiu, ale nie można się tym przejmować, nie można również podporządkowywać swojego życia pod opinię ludzi, ani podejmować decyzji patrząc na to, co ludzie powiedzą. Trzeba robić swoje i przeżyć życie po swojemu. Nienawidzę dwulicowości, walki o swoje kosztem, no właśnie czego. Ale nie będę Odpłacał się tym samym, bo stałbym się taki sam. Czasami lepiej zacisnąć pięści z bólu i milczeć tak po prostu. Nigdy nie mów o sobie źle, od tego są sąsiedzi, życzliwi znajomi i urażeni krewni. Odejdź od wszystkiego, co odbiera ci siłę do życia. Nie trać czasu na zmienianie czegoś, co i tak pozostanie takie samo. Nie próbuj tłumaczyć, nie usłyszą. Nie pukaj do zamkniętych serc. To nie ma sensu. Czasem najlepszym rozwiązaniem jest ochronić siebie przed tym, co stopniowo zatruwało twoją duszę. Gdy ktoś mocno cię skrzywdził, nie życz mu nic złego. Nawet życz mu, żeby żył długo i pamiętał o tym, co ci zrobił. Życz mu samych dobrych chwil, przydadzą się mu. Nie pozwól na to, by ktoś się tobą bawił. Nie pozwól na to, by być czyimś momentem w życiu. Nie pozwól na to, że raz jesteś dla kogoś, a raz cię nie ma. Nie pozwól sobie na to, że wciąż na to pozwalasz. Czasami musisz podjąć decyzję, która łamie ci serce, ale daje spokój. Cisza to najlepsza odpowiedź na hałas.